Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale.
Śpiew zbroi.
Ja jestem Piotrek, a dzisiejszy, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o klasie barbarzyńcy.
Jestem Paker.
Postawny drakon szarżuje przez śnieżycę prosto na lodowego giganta, tylko dlatego, że ten ośmielił się polować na jelenie należące do jego klanu. Półorczyca warczy na kolejnego pretendenta do tronu jej plemienia, po tym jak skręciła kark wszystkim sześciu poprzednim. Krasnolud, zdenerwowany, z pianą na ustach, rzuca hełmem w twarz droła, a następnie kolejnemu przeciwnikowi wymierza cios opancerzonym łokciem. Każdy z barbarzyńców jest różny, ale wszystkich łączy ten sam aspekt. Niepowstrzymany, morderczy, bitewny szał. Ich gniew to coś więcej niż tylko zwykłe emocje. Szał napędzany jest magiczną mocą, na przykład jakiegoś pradawnego zwierzęcia, z którym obcował barbarzyńca, czy może jakąś y, energią, którą pozyskał z napicia się z tajemniczego źródła gniewu, w którym zgromadzona jest cały ból i cała nienawiść całego wszechświata. Twój szał, barbarzyńco, to coś, co nie tylko daje ci przewagę w bitwie, ale również pozwala ci zyskać odporność na konkretne obrażenia, pozwala ci dzierżyć niepowstrzymaną siłę, która pomoże ci nie tylko w walce, ale w całej twojej przygodzie. Większość ludzi myśli, że jest cywilizowana, ponieważ żyje w wielkich miastach otoczonych potężnymi murami lub wsiach, gdzie zbudowano palisady i zorganizowano jakąś bojówkę do obrony ludności. Otóż nic bardziej mylnego. Dla barbarzyńcy cy- słowo cywilizacja jest synonimem słabości. Każdy z barbarzyńców żyje w tak zwanym plemieniu i pracuje na to plemię, polując, mierząc się z przeciwnikami i ochraniając swoją społeczność. Barbarzyńcy zwykle żyją na stepach, w dżunglach lub w mroźnych tundrach, a ich specjalna zdolność, czyli szał bitewny, jest możliwa do użycia tylko i wyłącznie kilka razy przed tym, aż sobie odpoczną. I mam tu na myśli długi odpoczynek. Wyjątkiem stanowi poziom dwudziesty, gdzie możemy tego szału używać nieograniczoną ilość razy. Określane przez cywilizowane społeczności plemiona barbarzyńskie tak naprawdę nie mówią nam, że każdy barbarzyńca ma klasę barbarzyńcy. Barbarzyńca wśród takich plemion jest tak rzadko spotykany jak wytrenowany, wyszkolony dobrze wojownik w cywilizowanych miastach. Odwaga czyni z barbarzyńcy naprawdę godnego zaufania poszukiwacza przygód. Zwykle klany barbarzyńców prowadzą koczowniczy tryb życia i utrzymują się na przykład z polowań. Barbarzyńcom może brakować takich więzi klanowych, ale bardzo szybko zastępują je relacjami, które wytworzyli z grupą poszukiwaczy przygód. I od ciebie teraz, graczu, zależy, jaka jest historia twojego barbarzyńcy. Tą sprawę musisz omówić ze swoim mistrzem gry.
Czy twój e, barbarzyńca pochodzi z innych krain i dopiero przybył do miejsca, w którym dzieje się kampania? Czy może historia mistrza gry dzieje się właśnie w takich krainach, gdzie e, ludy barbarzyńskie to powszednia rzecz? Lub może zostałeś zakuty w kajdany i przyprowadzony jako niewolnik, aby służyć jako gladiator na jakiejś arenie, bądź jako ochroniarz jakiegoś osobistego szlachetnego szlachcica. Tą sprawę musisz dogadać ze swoim mistrzem podziemi.
Na pierwszym poziomie naszej wędrówki do zostania największym barbarzyńcą na świecie dostajemy oto te mechaniczne rzeczy. Po pierwsze, nasza kość wytrzymałości jest kością D dwanaście, czyli jedną, a w zasadzie jedyna klasa, która posiada tak wysoką kość. Przy doborze naszego maksymalnego życia używamy właśnie maksymalnego rzutu, czyli dwanaście, i do tego dodajemy nasz modyfikator z naszej wytrzymałości. Taka ilość życia jest bardzo potrzebna postaci, która w założeniu będzie na pierwszej linii frontu. I później już każdym kolejnym poziomem rzucamy tą kością dwunastką, dodając modyfikator, bądź bierzemy średnią, która w tym przypadku jest równa siedem. Ta klasa daje nam też wiele biegłości. Jeżeli chodzi o zbroję, mamy dostęp do zbroi lekkich i średnich oraz możemy używać też tarczy. Jeżeli chodzi o bronię, to mamy dostęp do wszystkich możliwych, czyli do prostych i tych żołnierskich. Nie mamy za to dostępu do żadnych narzędzi. Jeżeli chodzi o biegłość w rzutach obronnych, to barbarzyńca ma swoją biegłość w rzutach na siłę i na kondycję. Mamy też do dyspozycji dwie zdolności, które możemy wybrać z sześciu. Te sześć zdolności to opieka nad zwierzętami, atletyka, zastraszanie, natura, percepcja i sztuka przetrwania. No i przechodzimy oczywiście do wyposażenia, jakie możemy sobie wybrać na start. Na początku mamy do wyboru dwie rzeczy. Możemy wybrać wielki topór lub jakąkolwiek ręczną broń żołnierską. Następnie możemy wybrać sobie dwa toporki bądź jakąkolwiek inną jedną prostą broń. I na sam koniec tutaj nie mamy już nic do wyboru, pobierzemy sobie po prostu zestaw odkrywcy i cztery oszczepy. W ramach naszego pierwszego poziomu jako barbarzyńca mamy dostęp do kwintesencji tej klasy, czyli do szału. Jeżeli nie mamy na sobie żadnej zbroi ciężkiej, to w trakcie aktywacji tej umiejętności mamy dostęp do kilku ciekawych rzeczy. Po pierwsze, wykonując test zdolności opartej na sile, mamy na ten test przewagę, jak i jeżeli będzie wymagane od nas, abyśmy zrobili sobie rzut obronny na siłę, to w tym przypadku też mamy przewagę. Następnie, jeżeli atakujemy, to do naszych obrażeń mamy dodatkowe punkty. Te punkty zwiększają się z poziomem i na poziomie pierwszym dodajemy sobie jeszcze do naszych obrażeń po prostu plus dwa. Będąc w szale mamy też odporność na trzy rodzaje obrażeń. Na obuchowe, na cięte i na kłute. Nasz szał trwa minutę i może być przerwany tylko w trzech przypadkach. Po pierwsze, jeżeli sami zadecydujemy, że przerywamy go. Po drugie, jeżeli nasza postać będzie w jakiś sposób nieprzytomna, albo przez powalenie, albo za pomocą magii. Jeżeli straci przytomność, to szał automatycznie też się wyłącza. No i w ostatnim, jeżeli podczas naszej tury, a w zasadzie jeżeli od naszej ostatniej tury do teraz nie zadaliśmy żadnego ciosu lub w nas nikt nie zadał ciosu, i to jest ważne, nie trzeba trafić, tylko wymagane jest, żeby w ogóle była akcja ataku. Nawet jeżeli nie trafiliśmy lub ktoś nas nie trafił, to ten szał dalej się podtrzymuje. A i co istotne też, niestety ta zdolność ogranicza osoby, które chciałyby, żeby ich barbarzyńca był bardziej zręczny, ponieważ bonus do obrażeń dodajemy tylko jeżeli atak był związany z atakiem na siłę. Co też istotne dla osób, które chciałyby na przykład robić multiklasowość z barbarzyńcą, to niestety podczas szału nie możemy rzucać zaklęć i nie możemy też podtrzymywać koncentracji. Więc jeżeli przed użyciem szału ktoś użył jakiejś zdolności, która wymaga koncentracji, to w tym momencie automatycznie jest przerywana. Na samym początku, na pierwszym poziomie mamy dostęp do dwóch ładunków szału, które odnawiają się po długim odpoczynku.
Drugą umiejętnością na pierwszym poziomie, jaką dostajemy, jest obrona bez pancerza. Polega to na tym, że nasza klasa pancerza równa się dziesięć, dodać modyfikator ze zręczności, dodać modyfikator z kondycji. Oczywiście nie ma to wpływu na noszoną przez nas tarczę. Czyli jeżeli nosimy jeszcze tarczę, to również do klasy pancerza dodajemy sobie bonus. Już na pierwszym poziomie możemy stwierdzić, jakie cechy warto inwestować. Jeżeli jesteśmy barbarzyńcą, opłaca się inwestować w siłę, w kondycję oraz w zręczność.
Na drugim poziomie mamy dostęp do kolejnej umiejętności. Tutaj <laughs> też wychodzi natura naszego barbarzyńcy, ponieważ nazywa się ona Szaleńczy Atak. Polega ona na tym, że używając tej zdolności mamy przewagę podczas naszego ataku bronią ręczną, również opartego na sile. Ale jeżeli użyjemy tej zdolności i sami sobie damy tą przewagę, to do naszej kolejnej tury każdy inny atak w naszą stronę również będzie miał przewagę.
Na drugim poziomie drugą umiejętnością, jaką dostajemy, jest wyczucie zagrożenia. Nasz barbarzyńca posiada specjalny szósty zmysł, który pozwala mu wyczuć zagrożenia, które jest w stanie zaobserwować, takie jak pułapki czy zaklęcia. Mechanicznie wygląda to tak, że mamy ułatwienie w rzutach obronnych na zręczność, jeżeli to, co nam zagraża, jesteśmy w stanie zaobserwować, czyli nie możemy być obezwładnieni, nasza postać nie może być ogłuszona ani oślepiona.
Na naszym trzecim poziomie dostajemy możliwość wybrania naszej pierwotnej ścieżki. I tak naprawdę dopiero ten moment decyduje o tym, Kim jest nasz barbarzyńca? Mamy do wyboru kilka ścieżek, dlatego też w tym momencie nie będziemy konkretnie o wszystkich mówić. Prawdopodobnie zrobimy o tym inny odcinek, gdzie też może wybierzemy, które według nas są najlepsze. Co na ten moment jest istotne, to po pierwsze to, że wybór tej ścieżki tak naprawdę jest najważniejszy, ponieważ to będzie decydowało, jak ta postać będzie dalej rozwijana. No i oprócz samej tej ścieżki na tym poziomie też ilość ładunków naszego szału zwiększa się o jeden i teraz mamy do wyboru już trzy.
Zaczynając od czwartego poziomu, a potem na poziomie ósmym, dwunastym, szesnastym i dziewiętnastym możemy sobie zwiększyć cechy. Właściwie to jest standardowe dla chyba wszystkich klas i polega to na tym, że możemy sobie zwiększyć jedną cechę o dwa lub dwie cechy o jeden, o ile oczywiście nie przekroczymy wartości dwadzieścia. Jeżeli nie chcemy sobie zwiększać wartości cechy, możemy sobie w zamian za to wziąć jakiś atut.
Na piątym poziomie mamy dostęp do dodatkowego ataku. Bardzo przydatna sprawa. Działa ona w ten sposób, że jeżeli w czasie naszej tury zdecydujemy się na akcję ataku, to możemy zaatakować dwa razy. Dodatkowo na piątym poziomie mamy dostęp też do zdolności, która nazywa się szybki ruch. Ona zakłada, że jeżeli nie mamy na sobie ciężkiej zbroi, to po prostu nasz ruch zwiększa się o dodatkowe trzy metry. I na piątym poziomie nasz bonus biegłości zwiększa się do plus trzy. Szósty poziom to kolejny rozwój naszej pierwotnej ścieżki, o której tutaj nie wspominamy, ale co istotne, to zyskujemy kolejny ładunek naszego szału.
Na siódmym poziomie dostajemy umiejętność zwierzęcy instynkt. Nasz barbarzyńca ma ułatwienia w testach na inicjatywę. Ponadto, jeżeli ktoś próbuje zaskoczyć naszego barbarzyńcę podczas gdy ten jest w szale, to nie ma to żadnego efektu. Nasz barbarzyńca może działać tak, jak gdyby nie był zaskoczony.
Na dziewiątym poziomie możemy już zadawać brutalne obrażenia. Jest to zdolność, która pozwala nam, jeżeli w trakcie naszego ataku bronią ręczną, czyli na krótki dystans, uda nam się wyrzucić obrażenia krytyczne, to do tych obrażeń krytycznych dodajemy jeszcze jedną dodatkową kość. Ponadto dziewiąty poziom daje nam zwiększenie bonusu naszej biegłości o jeden, mamy już teraz plus cztery, jak i w końcu nasze dodatkowe obrażenia w trakcie szału zwiększają się również o jeden do plus trzy.
Poziom dziesiąty to jest kolejna zdolność z naszej pierwotnej ścieżki i nic właściwie się tam więcej nie dzieje, ale na poziomie jedenastym dostajemy niepowstrzymany szał. O co tutaj chodzi? Szał naszego barbarzyńcy utrzymuje go przy życiu. Za każdym razem, kiedy punkty naszej wytrzymałości spadną do zera, rzucamy sobie rzut obronny na kondycję o stopniu trudności dziesięć. Jeżeli rzut nam wchodzi, Wtedy nasze punkty wytrzymałości spadają do jednego. Z każdym kolejnym użyciem tej umiejętności stopień trudności rzutów wzrasta o pięć. Stopień trudności z powrotem wraca na poziom dziesięć po krótkim lub długim odpoczynku.
Na poziomie dwunastym oprócz kolejnej możliwości zwiększenia cech, zwiększa się też ilość naszych ładunków szału. Teraz mamy już możliwość wściekania się aż pięć razy do następnego długiego odpoczynku. Poziom trzynasty to zwiększenie naszego bonusu biegłości do pięciu, jak i teraz w momencie, w którym zadamy krytyczne obrażenia, możemy dodać już dwie kostki. Na czternastym poziomie znowu dostajemy kolejne umiejętności związane z naszą pierwotną ścieżką i piętnasty poziom to coś, co jest bardzo przydatne, ponieważ od tego poziomu nasz szał może skończyć się tylko, jeżeli sami o tym zadecydujemy, bądź padniemy nieprzytomni. W innych przypadkach wściekłość jest nieskończona.
Następnie mamy poziom szesnasty, gdzie mamy zwiększenie cech, o którym mówiłem już wcześniej, oraz dodajemy plus cztery tym razem do obrażeń, jeżeli wpadamy w szał. Na poziomie siedemnastym zwiększa się nasza premia zbiegłości do sześciu. Dostajemy dodatkową kość obrażeń z brutalnych obrażeń, czyli to już będą trzy kości obrażeń, oraz dostajemy kolejny ładunek szału, czyli już szósty. Na poziomie osiemnastym dostajemy umiejętność niezłomna potęga. Polega to na tym, że w testach na siłę możemy użyć wartości cechy siły zamiast tego, co wypadnie nam na kości, o ile ta wartość jest oczywiście większa.
Poziom dziewiętnasty to już nasze ostatnie zwiększenie cech, prawie, ponieważ poziom dwudziesty pozwala nam na dodanie sobie do naszej siły i naszej kondycji plus cztery. I w tym wypadku możemy też przekroczyć tą magiczną liczbę dwadzieścia, więc maksymalnie mamy możliwość na sile, jak i na kondycji uzyskać wartość dwadzieścia cztery. No i tutaj taki mały szczegół, od tego momentu ilość naszych szałów jest już nieograniczona.
I to już cały przebieg tego, jak można zostać niepowstrzymanym i niepokonanym barbarzyńcą w świecie lochów i smoków. Bardzo dziękujemy Wam za uwagę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, lajkujcie, żebyśmy wiedzieli, że te filmy Wam się podobają. Jeżeli macie swoje własne oryginalne postacie barbarzyńcy, to możecie się z nimi, nimi podzielić w komentarzach, na pewno odpiszemy. A tymczasem bardzo dziękujemy Wam za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.